To jest walizka logopedyczna. W walizce tej pomieszczono elementy, najbardziej użyteczne elementy z instrumentarium numer 1, które wzbogacono dwoma urządzeniami elektronicznymi. Po kolei omówię teraz te elementy. Ten zestaw elementów został uznany przez logopedów za najbardziej użyteczny w praktyce. Elementy tego instrumentarium są pomocne w najczęściej spotykanych zaburzeniach mowy. Znajdują zastosowanie w korekcji zaburzeń dyslalicznych, w korekcji mowy nosowej, w terapii jąkania i tachylalii. Wspomaganie praktyki logopedycznej wymienionymi niżej pomocami daje lepsze oparcie percepcyjne i zwiększa efektywność pracy. Oto krótka charakterystyka elementów tego instrumentarium logopedycznego. Zadaniem sondy jest przeciwdziałanie dozębowemu i międzyzębowemu układowi języka. Ćwiczenie z pomocą tej sondy pionizuje język i przyczynia się do szybszego efektu korekcyjnego. Są
Cza, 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 cza.
K.
cały czas.
K.
Głośniej.
K.
Głośniej.
K.
Jeszcze raz.
K.
Dobrze. Głośniej. Dobrze, głośniej. Jeszcze. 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 To jest Toni Echo, aparat do terapii jąkania i do terapii tachylalii. Odpowiednikiem tego aparatu jest mini echo, które posiada te same funkcje, lecz jest znacznie mniejszych rozmiarów. No o czym chciałby Pan opowiedzieć?
No to może to tak ogólnie o moim życiu.
Proszę bardzo.
Tak i jeszcze i będąc w szkole podstawowej. Ja w soboty jeżdżę do Czech,
Tak.
bo tam jest o wiele taniej i w ogóle jakoś chyba fajniej.
Relaksator to wskaźnik stanów emocjonalnych.
Stan rozluźnienia mięśniowego i wyciszenia emocjonalnego będzie wskazywany przez coraz niższy sygnał akustyczny aparatu i zapalające się w lewym kierunku diody.